Napisał do mnie widz na Discordzie, żebym poleciał na Gen S M P i zobaczył jego działkę, więc to zrobiłem, obejrzałem parę działek, no i powiem wam, że fajnie to wygląda. W tym filmie robimy konkurs na rangi bank. Zostaw lajka, suba, w komentarzu swój nick z Minecrafta. No i trzysta łapek do końca dzisiejszego dnia, już jutro wlatuje kolejny odcinek na kanał. Ja nie przedłużam, miłego oglądania. Wczoraj sobie siedziałem przed komputerem i dostałem wiadomość od dwóch widzów, żebym e, wpadł na Gen S M P i znalazł ich działkę i po prostu ocenił, więc pomyślałem sobie, że kurczę, w sumie e, z Gen S M P nic nie nagrywałem dawno, a w piątek dopiero startuje nowa edycja na rapach Boxa, więc tak naprawdę no nie ma co robić, więc wejdę, zerknę. Wiele osób pewnie z was nawet nie wie, na czym polega Gen S M P, ale już tłumaczę. No jest to y, survival, zwykły survival, tylko na spawnie możecie na farmach specjalnych i y, z, poprzez ulepszanie motyki zarabiać, y, wbijać sobie poziom, tą y, level, y, w sensie topkę poziomu sobie wbijać. Na przykład y, tutaj są osoby y, w toperce, ładnie poziomów mają ładnie tutaj pokazani, y, są, wydaje mi się, że no każdy ma osiemdziesiąty piąty w ogóle w topce, więc to tak to tak to y, wygląda. No i na tym to kurczę polega, nie? Taki chillowy survival, na którym można sobie pykać. Y, zakładacie działkę, ulepszacie generatory, z których też macie kolejne, otóż to y, pieniądze, no i w sumie no tyle, nie? E, no i podróżnik R T P tepa, często tepa w ocean, ale to się nie ma co przejmować, idziemy po prostu na spawna. Tutaj no mapa jest naprawdę bardzo duża, jak nie ocean, to jakieś zimowe okolice można znaleźć, ale nie musicie biegać, nie musicie szukać terenu, wystarczy, że wpiszecie ukośnik wolne miejsce i was tepnie automatycznie <laughs> gdzieś, gdzie możecie założyć swoją e, działkę i po prostu tworzyć super e, kuboidy, można się na tej mapie bić i wszystko tak to po prostu wygląda. Chillowy survival, nic e, więcej, więc lecimy na pierwsze kordy, musimy zobaczyć, wydaje mi się, że od spawna będzie mi najłatwiej polecieć i zobaczymy, co tam ciekawego e, widz stworzył na swojej e, działce, na Gen S M P. No i dobiegłem, tutaj widzę działeczkę też na oceanie, kurczę, fajna, fajna, widzę, że tutaj troszeczkę pracy zostało włożone. Zobaczmy, jak tutaj to wygląda, wszędzie jakieś domki, okej, to jest magazyn, rozumiem, spoko, kurczę, ej, mogę to otwierać? Mogę, ale widzę, że magazyn taki jakiś e, fejkowy, nie no, jest posegregowane jako tako, ale jeszcze tych itemów jakoś zbyt dużo tutaj nie ma, spoko. Tutaj jakiś kolejny domek, zobaczmy, po prostu jest taki udekoro-, udekorowany, no spoko, też git. I najważniejsze jest to, czy są generatory, no bo generatory jednak to jest najważniejsze na serwerze, no bo to zarabia kaskę i widzę, że są. Pokój alchemika, tu jest jeden generator, tutaj na potki wszystko jest robione, e, giga fajne, bardzo, bardzo, o, dużo, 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 bardzo dużo tych potek jest, więc też git. I jakie są generatory? Emeraldów, złota, widzę, że tam też są jakieś generatory kolejne, miodu, no sporo, sporo tego jest jak najbardziej. Kolejny pokój, jakiś kurczę z y, biblioteczkami, okej, ale widzę, że raczej wszystko jest takie po prostu, jak to się mówi, dekoracyjne, ale jeszcze kozackie jest to, że on ma tutaj villagerów i czy każdy ten villager ma normalnie swoje książki jakieś, ta, on ma villagerów na książki, wow, to jest niezłe, sharpnessy, piąteczki, coś tego typu, wow, Ochrona, sweeping edge, mending, wydajność, wszystko co jest, to wszystko co powinno być to jest, więc no szacun, szacun, tutaj widzę, że jeszcze więcej shulkerów z naprawdę fajnymi temami i pytanie, czy coś tutaj jakoś pod ziemią może jest, czy coś? Nie, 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 to chyba dopiero będzie budowane, więc jak najbardziej wezmę sobie G M A trzy, jakoś podlecę, ale widzę, że nie. Wszystko co jest na tej działce to jest na górze, więc no uważam, że spoko działka. Jeśli ktoś ma lepszą, piszcie swoje niki albo kordy, jeśli jesteście odważni czy coś w komentarzu, chętnie, chętnie zobaczę. Niezła baza, niezła baza, naprawdę uważam, że no fajna, fajna. Tutaj widziałem właśnie, że kartofel do mnie pisał na Discordzie, że ja zobaczył jego działkę, więc no y, zerkniemy sobie oczywiście, jak tutaj to y, wygląda. I nawet chciałem być dobrym y, graczem, który jak jest, no to może tutaj się y, podzielić czymś. Nie wiem, czy danie bankboxa będzie zbyt O P, ale dobra, kupimy i damy mu bankboxika, proszę, proszę, za to, że sobie pykasz na y, genie. Przyda się na pewno, więc to będzie też motywacja dla osób, które coś sobie tutaj grają. Widzę, że ta działka y, skromniejsza, skromniejsza, ale to nie mówię, że gorsza. E, może dopiero y, zaczyna, może będzie bardziej się budował. Ej, jak mo-, co jest? Skąd takie obrazy można mieć? Lol, ale kozackie. Chyba że to z mojego teksturpaka, bo też tak może być, ale fajnie to wygląda. Generatory oczywiście są, magazyn, nie no, tutaj początkujący gracz, początkujący gracz, ale no kartofel, mam nadzieję, że e, tutaj podlecisz do góry i będzie, będzie kozacka budowla po prostu. Widzę jeszcze, że na serwerze <laughs> są trzy osoby wraz ze mną. To nie jest najlepszy wynik, zdaję sobie z tego sprawę, no ale jest środek tygodnia, jest szkoła, więc w ogóle no, no Gen S M P jest najmniejszym trybem po prostu, nie mogę tutaj y, mówić, że nie. Gra tutaj po dziesięć dwadzieścia osób na serwerze, więc... Ale jeśli sobie ktoś gra, sobie chilluje bombę na survivalu, czemu by nie? Więc tepniemy jeszcze do Żółwika, zobaczymy, co robi Żółwik. Żółwik to chyba poszedł do szkoły i awczy na generatorach, ale widzę, że tutaj uuu, ładne zbiorowisko się robi. Nie wiem, czy ma wolne E Q, damy mu bankboxa, no to może na odcinku zobaczy, że tutaj, wiesz, taka okazja była, że dostał, ale widzę, że tutaj też jest ładnie to zbudowane. Widzę, że tutaj, uuu, lala, jak to wygląda, jakieś przejścia tutaj fajne, ładnie to wygląda, schody w dół, kurczę, wszędzie są skrzynki, kozacko, kozacko, naprawdę bardzo fajnie to wygląda. Enchant, okej, widzę, że jest tutaj już wyjście, ale ma jakieś chyba takie dziwne łóżeczko i tutaj jest chyba wyjście, czy jak to wygląda? Nie, tu jest jakaś wieża, ale nie, nie wiem jak stąd, dobra, uznajmy, że tędy się wychodzi, nie mam zielonego pojęcia. A, tu są drzwi normalnie, przy tym enchancie, ale nie wiem, a, tędy, okej, dobra, już wszystko rozumiem. I jak to wygląda tutaj? Fajnie, fajnie, fajnie wygląda. Też widzę, że dopiero chyba y, zaczyna, y, zaczyna się budować tutaj coś kozackiego, ale już widać, widać, że to będzie fajne, bo tutaj jest puste, wyrównane wszystko, jak tutaj będą jakieś domki ładne, no to ta działka też będzie miała prawo, kurczę, mocno wyglądać. Ja pierdzielę. Ej, szczerze, ja mam pomysł taki, iż chyba osoby, które budują tutaj na y, działki takie kozackie, powinny być budowniczymi serwera, nie? Bo nam brakuje spawnów, map, czegoś, a tutaj widzę, że niektórzy naprawdę mają fajne umiejętności, ale też widzę, że po prostu y, skromna, skromna, skromna y, działeczka będzie y, kozacko. Widzę, że tutaj kartofelek wydropił z bankboxa dodatkowe sloty chyba na generatory, więc jak najbardziej to oddaję. Gigantycznie dobry, siedem dodatkowych slotów, gigantycznie dobry drop. No to mu się udało. Ale jak gra, to niech ma, co nie? No i dobra, zobaczcie to, to jest działka top jeden gracza na serwerze. Kubar dwadzieścia trzy, osiemdziesiąty piąty level, no i tak to wygląda, ja pierdzielę, tyle, ale chyba po prostu to jest zrobione tak, że on sobie wbijał szybko, e, bardzo, po prostu skupił się tylko na tym levelu, e, wiecie, e, za kopanie motyką, no bo za to się wbija e, ten level na topeczkę, no i, no i, no i tutaj postawiał jakieś generatory i tyle go obchodzi, więc no, nieciekawie, nieciekawie, ale niech ma zabycie top jeden, tutaj mu e, pokażemy, pyk, pyk, proszę, niech sobie weźmie, jeśli chce, nie wiem, czy se chce, chyba chce. Widzę, że tutaj osoby wbijają, więc no, tak to, e, tak to wygląda. Kolejna działeczka, Kuba tysiąc dwieście iks, zobaczmy, co tutaj ma. Też, kurczę, coś tutaj się y, buduje ciekawego. Zaczyna chyba swój projekt, bo widzę, że no tutaj dachu nie ma, niczego nie ma, y, jakaś budowla idzie, więc fajnie. Też wydaje mi się, że bankbox mu się przyda, proszę, proszę, bardzo, kulturalnie. Y, wydaje mi się, że będzie y, koks, generatory jakieś początkowe, okej, parę generatorów, na tym też trzeba się potem skupić, no ale jest co robić, jest co robić. Widzę, że Kubarowi wypadł jakiś generator dziewiętnastka, więc bardzo ładnie, fajnie, kozacko. Tutaj kolejna osoba, Speaky Funk, widzę, że jego działeczka jest y, inna niż wszystkie. Też tutaj jakąś trzcinę ma, coś tutaj sobie porobił. On chyba, o, to jest chyba gościu, który poszedł na awka, bo zobaczcie, on jest tutaj normalnie zabudowany cały i sobie awczy najprawdopodobniej na generatorach, zejście w dół, tutaj jakieś jest, no coś tam jest, więc dobra, jak ogląda, niech ma też bankboxa, dlaczego by nie. Ja mam dobry humor, kurde, ludzie sobie chillują bombę na survivalu, co mnie więcej obchodzi, nie? A teraz nawet, no mówię, nie ma co robić, bo rapy startują dopiero jakoś tam w ten piątek, więc taki chillik na survivalku zawsze, zawsze spoko jest po prostu. Tutaj mamy też kolejną bazę, jakaś się zaczyna budować, też na tym oceanie, ale widzę, że gościu tutaj w ogóle jakiś event parkour robi. Zobaczcie, jaki parkour tu jest i damy mu bankboxa, na pewno się y, ucieszy, wilczuś. Zobaczmy, co on w ogóle ma tu w skrzynkach. Jezu, ile jedzenia. Jezu, jeszcze więcej jedzenia, jeszcze więcej jedzenia i <laughs> jeszcze więcej jedzenia. Naprawdę y, w szoku jestem. Generatory jakieś początkowe są. Tutaj też jakieś generatory leżą, więc jak najbardziej zarobek jest y, fajny, na pewno. No ale zobaczmy ten parkour, czy da radę tutaj go przejść. Jestem za słaby chyba na to. Aha, i on tu robi jakieś w ogóle challenge, że cały parkour równa się shulker z itemami plus y, kaska. Ej, fajne, fajne, bardzo fajne. I zobaczmy, tutaj jakaś sto osiemdziesiąt, tylko widzę mi się, że może tak, można ją oszukać troszkę, że wiecie, nie musicie jej przechodzić. Tutaj jedna sto osiemdziesiąt, udało się, kolejna sto osiemdziesiąt też się udało, pyk, pyk, pyk. No to wydaje mi się, że bym coś zarobił. Podwójnej sto osiemdziesiąt to ja nigdy nie umiałem, tak szczerze, więc raczej Nie zrobię, no podwójne nie umiem, ale fajny, fajny parkour też, fajna y, wysepka. Na pewno mu się przyda. Z bankboxa dodatkowe sloty na generatory, więc no to jest winek, winek po prostu. Tutaj kurczę jakaś nietypowa działka, widzę, że jest taka zabudowana w terenie, fajnie to wygląda też. Taki klocek troszkę, ale y, fajny, fajny. Zobaczmy, jak to w środku wygląda, czy da się tu w ogóle wejść jakoś do środka, czy trzeba y, się przeteleportować. Chyba trzeba się przeteleportować, więc zobaczmy, jak tutaj to wygląda. No i powiem wam, że fajnie, fajnie to wygląda. Tu jakiś taki wieża, okej. Tutaj sobie zejdziemy i widzę, że no co, dużo generatorów na pewno. Widzę, że osoba jest online, więc damy mu bankboxa, proszę, proszę, proszę. Oj, tak, tak, klocek polski, zobaczmy. No i jest, generatorów bardzo dużo, skrzynek oczywiście nie posegregowane jakoś, ale no to spokojnie, wydaje mi się, że po tym odcinku tu da radę coś zrobić. Kolejne zejście, Jezu, ej, dobra, tutaj coś jest fajniejszego. Okej, takie schodki tutaj są z, y, przy ścianie, fajnie to wygląda, taki murek, okej, dobra. No i zobaczmy, jak tutaj jeszcze na dół, pewnie tam już na dole nic nie ma, wydaje mi się, że tam tylko jakaś skrzynka może być, czy coś, a tu nie, ej, dobra, gościu mnie zszokował, enchant, fajnie. Tutaj jakiś taki nederytowy y, portal, okej, spoko. Y, czy w portalu można wejść sobie? Nether wyłączony aktualnie, więc będzie trzeba go odpalić jak najbardziej, żeby nudy nie było. Na pewno by Nether tutaj podbudował y, na pewno y, ciekawostkę rozgrywkową. No i powiem wam, widzowie, że y, fajna działka. Tutaj fajnie y, Klocek Polski robi. Bardzo mi się y, podoba. No i powiem tak, no mam nadzieję, że po tym filmie dużo ciekawych działek zostanie y, po, na serwerze pojawi się. Będziecie budować. Widzimy się na bank m c kropka p l. Zapraszam serdecznie na Gen S M P, a jak nie na Gen S M P, no to jest też tutaj boxpvp, Kit P V P. Na dniach będzie startował Skygen, a kod ukośnik, y, kod zima daje wam darmową rangę na start, więc wydaje mi się, że warto jest wbić. Siema!